Chcę pokazać zestaw uprawowo-siewny, wał przedni gumowy i siewnik z agregatem. Agregat własnej roboty na dwa i pół metra z ruchomym ramieniem i wał gumowy, też robota własna, dwa i pół metra szerokość robocza, z tego względu, że takiej szerokości jest siewnik i najlepiej tak pasuje, a no i moc traktora też jest wystarczająca, żeby to działało.